Siemano, jestem Rafczes i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszej nagrywce zajmiemy się Barbarian Campem. Wiem, że miejscówka stara, nostalgiczna, już teraz nie oblegana, w ogóle nie OP, ale wydaje mi się, że pod bestiariusz i ogólne zwiedzanie tibijskiej mapy jak najbardziej ten odcinek przyda się na tym kanale, skoro już dalej się trzymamy tego, że na tym kanale ma być wszystko od A do Z, no to wydaje mi się, że warto tam wskoczyć. Podbiegamy do Budela, piszemy hi, passage, Camp, yes. Pamiętajcie, że potrzebujecie wykonać Barbarian Test Questa, oczywiście w opisie klasycznie linka czy do innego filmika na YouTube, gdzie kiedyś kilka lat temu już robiliśmy tego questa. Dlaczego wcześniej wspomniałem nostalgiczne miejsce? No bo przede wszystkim jak zostało dodane Sfar, no to naprawdę bardzo dużo ludzi biegało po tym spocie. No i też kiedyś dawno temu, kiedy biegaliśmy, graliśmy na serwerze Morta, może ktoś jeszcze jest widzów, kto pamiętam jeszcze z czasów, chyba też nawet Ekiem tam grałem, z czasów serwera Morta, to akurat tam biegaliśmy, bo wszystko było praktycznie pozajmowane. No i od którego levela można tutaj biegać? Spokojnie mi się wydaje, że od 40 levela możecie tutaj już zahaczyć. Profesje magiczne, pamiętajcie, żeby bić tutaj ze Stone Showerów. Paladyni, rycerze, normalnie fizyk tutaj wjeżdża. Fajne miejsce pod bestiariusz, plus do tego respi się w jednym miejscu Barbaria. Taki mały bosik jako bonus, choć sądzę, że jest on na pewno bardzo, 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 bardzo często sprawdzany. Sam tak naprawdę jestem ciekaw, jak na tym spocie wyjdziemy, bo akurat exp to exp, ale jak wyjdzie z profitem, jak będzie wyglądało bicie tych potworów, bo pamiętam, że były też barbariany, które trzeba było tam podbiegać, bo one uderzały z dystansu. Pozdrowienia dla Artura, która mi odradzał nagrywanie tego spota, ale sami wiecie, że jestem uparty jak osioł, jak osiołek, więc muszę przetestować, sprawdzić teraz. Pierwsza rundka taka po prostu na zupełnym lajcie, a później może wyłączę kamerę i skupię się na gierce. Akurat mam tą chwilkę, że córeczki śpią i też nie chciałbym za dużo mówić, żeby ich nie obudzić, bo jak je obudzę, to w sumie ani sobie nie pogram, ani nie ponagrywam. Także robimy pierwsze kółeczko. Miasto na minimapie reprezentuje się tak, niech sobie przypomnę, jak tutaj się biegało. Dobra. O, właśnie, o te moby nam chodziło, ale w sumie tego. Z tego obszarowego czaru z Exorimas pada wszystko na hita, także nieźle. Także jest to naprawdę bardzo fajny sposobik. Pobijemy, polamimy, troszeczkę proszę o zrozumienie. Nie gramekiem, raczej gramekiem. Może kiedyś się ogarnę, na razie sobie w sumie tak biję po prostu for fun. Także ja akurat proponowałbym lecieć od lewej strony.
Fajnie można sobie to dociągać. Nie, no bierzemy to wszystko na hita, ale tutaj będzie piękna bestiarka. Wydaje mi się, że nawet nie potrzebowalibyśmy rapida, żeby tutaj sobie powbijać. Wiadomo, że na pewno wyjdzie przez to, że tak często używamy tych czarów, pewnie wyjdzie nam waste'ik, ale może nie będzie aż tak źle. Później, na samym końcu tego odcinka oczywiście w przyspieszeniu równo 15 minut sobie pobiegamy, żeby zobaczyć, jak prezentują się tutaj cyferki. Jak możecie zauważyć, odblokowuję sobie tutaj już te kreatury. Lewa strona, tutaj bym szczerze sobie zaciągnął, robić coś ala mała klata. Tak poza tym dziękuję za bardzo miły odzew na Discordach i tak dalej, że akurat fajnie, że wracamy do tych starych klimatów, ale ja mówię, drodzy widzowie, spokojnie ponagrywamy stare miejscóweczki i na pewno już nigdy do tego nie będziemy wracać, także wydaje mi się, że ten okres dla tych, którzy tą wiedzę już dawno posiadają, mają zrobioną tutaj bestiarkę, no to po prostu musicie zacisnąć zęby. Jeszcze będziemy cisnąć z czymś do przodu, a na pewno są jakieś tam plany, zrobimy dostęp sobie na Vengot, na pewno będziemy testować tamtego spota, zobaczymy sobie, jak to będzie się prezentować. Również ekiem, żeby też nie wyrąbać z tymi levlami, bo jak sami dobrze widzicie, na streamach te levele lecą szybko, za szybko bym powiedział, no ale wiadomo, no, na pewno ciekawszy content będzie, kiedy będziemy mogli pokazywać jako tako ciekawsze miejsca. Także tutaj może, a w sumie jakoś mało, mało tych potworów, kiedy mi się wydaje, że było więcej, chyba że ktoś przed chwilą tutaj sobie biegał, ale jakby tutaj Barbaria sobie stała, ale byśmy się zdziwili, niestety nie ma jej. Ona się respi w tym miejscu, według Tibia Bosses oraz według Tibia Maps, bo jest akurat znacznik. Następnie uderzamy w stronę Ice Witchy, akurat na niższym levelu raczej nie polecam tego wbijać, zabijać. Choć wam powiem, że ja nawet na druidzie w sumie nie mam tam zrobionej bestiarki. Nie no, trochę zabawy jest szczerze z tymi biegającymi, ale nie ma tragedii. Także dla żądnych przygód można również zaglądać do Ice Witchy. Cała wieża, plus tam na górze teleporcik z kilkoma, ale raczej Ice Witche to już wydaje mi się, że temat na Rapida, bo tam chyba nawet na Rapidzie resp nam nie wyrabiał. Nie będę w sumie zbierać teraz tego golota. Podbiegamy pod wieżę. O, nawet punkciki sobie pozdobywamy.
Na wieżę zaglądamy tylko i wyłącznie tutaj. No, mamy tutaj akurat kilka tych Bloodwalkerów czerwonych. One akurat biją troszkę mocniej. Jeszcze, żebym nie był gołosłowny, pokażę wam te witche. Jeden witch tutaj u góry. I czym wyżej, tym ciekawiej. Ja akurat nie chcę mi się ryzykować szczerze, choć wydaje mi się, że raczej nie powinno ona mnie powalić za szybko, ale akurat tego nie potrzebujemy w tym odcinku. Deskę dla widza zostawimy na streamie. Następnie wybiegając z tych schodów, lecimy tutaj, w górę. O, pamiętam, że jeszcze nawet tutaj były chickeny, także chicken feathersy na pewno trochę są warte na każdym świecie, nieważne na którym gracie. Addon prawie robi każdy, aczkolwiek na D z tego co tam widziałem, gdzie myślałem sobie, żeby powbijać bestiarkę na nich, to chyba 2,5 tysiąca za sztukę, to przy tej cenie Tibia Coina na tym serwerze to jest naprawdę sporo, jeśli oczywiście uda nam się sprzedać. Ściągamy tutaj kolegów. Wow, wow! Byłaby beka, jakbym się wysypał. W sumie też weźcie to pod uwagę, że ja nie mam żadnych imbuingów, także taka goła postać 92 na 85 z lojalką. No i plus do tego jeszcze bym zaglądał tutaj w bok. Tutaj w bok bym zaglądał. Mała klata, akurat chickeny nam się porozchodziły, ale to nic, wychodzimy na główną drogę. O, jeden chicken feather akurat wleciał nam. Plus do tego jeszcze wlatują nam brązowe skórki. Pamiętam czas, kiedy na to może w ogóle tych brązowych skórek nie było i kosztowało chyba po 7000 za sztukę. Nawet na streamie ludzie się licytowali, za ile by kupili. Naprawdę sporo tutaj potworów, z których można dostać punkty dodatkowe. Chickena zabijemy. Zawsze bestiarka, niestety bez piórka. I lecimy dalej i w sumie tak naprawdę obleciliśmy całego kampa w koło. Krótka chwila, chwila, moment, w sumie odcinek trwał już 7 minut, plus do tego jeszcze ta nagrywka 15-minutowa w przyspieszeniu i małe podsumowanie będzie na końcu. Oczywiście wszystkie analizery będą dodane na kanał. Napiszcie, drodzy widzowie, w komentarzu, co sądzicie o tego typu odcinkach. Oczywiście, jeśli jest jeszcze jakiś spocik stary, którego nie ma u mnie na kanale, no to napiszcie, bo serio chciałbym zakończyć temat robienia tego typu spotów na kanale. Przepraszam, raz na zawsze. Także, drodzy widzowie, dziękuję za uwagę.
Łapa, sub. Widzimy się już niebawem pewnie na streamie lub w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, życzę wam miłego dnia. Na razie, yo!
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. I don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring.
My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be.
Yeah, I just wanna be great. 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 Yeah, yeah, yeah. This is a statement to appreciate all that is vacant. It's yours for the taking. If you make up your mind, you can take it. I'm never complacent. I would work in a mansion or basement, yeah. There's no replacement for persistence, it's a patience, yeah. In this life, I wanna be soaring, to feel sun inside when it's pouring. And I'll fight till anxiety is foreign. I'm so sick of my mind's extortion.
My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be.
Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great.
yeah,
Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, yeah,